Witam, ogrywam mój nowy projekt Forester. Niby nic nowego, aczkolwiek jest nowość, nowy silnik. Nie 1.9 TDI, a 2.0. Żeby było śmieszniej, jest 2.0 na Common Railu. A żeby było jeszcze śmieszniej, to jest to Common Rail oryginalny z Subaru, czyli oryginalne wtryski, oryginalna pompa wysokiego ciśnienia, oryginalna szynia, przewody, oryginalna przepustnica, oryginalny zawór EGR i chłodniczka EGR-a, oryginalny DP. Czyli generalnie wstawiony jest inny słupek żeliwny R4, pochodzący z no w sumie nie wiem, czy mam zdradzać szczegóły, ale jest silnik ogólny łatwo dostępny i silniki robiły po 500 tysięcy przebiegu, nie miały żadnych problemów swoich takich konstrukcyjnych, że tam się coś psuło, no mógł się zepsuć nie od przebiegu, no wiadomo, sprzęt się psuł w tych silnikach, wtryski i tam inne sprawy i te silniki chodziły na Common Railach. Ale wracając do sedna, no to jest przystosowany silnik pod osprzęt, pod wtryski, gniazda w głowicach, korygowane tłoki i wszystko tak na rozrząd zgrany, żeby synchronizację było. W sumie ja to bawię się już chyba z 5 miesięcy z tym silnikiem, tak żeby to dograć wszystko, bo można tam zapłon coś regulować, można coś podnosić wtrysk wyżej, niżej, opuszczać. No jest masa takich ustawień, których tam można. No i silniczek pali ogólnie, nie sypie żadnymi błędami. Wszystkie systemy w autku są sprawne, tak jak go fabryka wypuściła, czyli tak, działa nam tempomat, o świeci się cruise, tempomat, kontrola trakcji z ograniczeniem mocy, ekonomizer tu pokazuje spalanie, wszystko. No i chodzi na oryginalnym sterowniku, oryginalne złącze OBD się podpina. Czyli generalnie mamy auto jakby fabryczne, tylko że z podmienionym słupeczkiem. No już jestem zadowolony z tego auta, bo udało mi się osiągnąć coś takiego, co nikt jeszcze nie osiągnął. Generalnie to tam lubię, kiedyś robiłem na 1.9 zainstalować osprzęt z Subaru, ale widziałem tam gość też, niezależnie od tego, ja nie widziałem o nim, gdzieś na jakimś forum też próbował gość zainstalować. No i też mu podejrzewam, też na pewno to nie chodziło, bo u mnie rozdymało końcówki wtryskiwaczy. A w sumie to nie miało działać prawa taki silnik na innym osprzęcie, bo to nie był silnik projektowany pod Common Raila. Nawet nie to, tylko chodzi o średnicę tłoka, o skok tłoka. Czyli jak mamy silnik o innym skoku na przykład niż Boxer, no to tam dawka, która tam na przykład powiedzmy przypuszczalnie tam jest wtrysk wstępny wtryskiwacza Common Rail jest na przykład, nie wiem, 5 stopni przed GMP, no to przy innym skoku tłoka, no to będzie w innym miejscu jakby ten zapłon na innej odległości, tak względem wału i później to wycelować, żeby zachodziło prawidłowo spalanie, jest problem, nie?
Bo wtryski Common Raila tam mają wtrysk rozdzielony na ileś faz jakby, czyli tam jest wtrysk przedwtrysk, główny wtrysk, jakiś tam jeszcze, niby to się mówi, że było lepsze właśnie dopalanie tego i cichsza praca, bardziej miękka silnika, to dawka nie jest jakby wlewana w całości, bo te dejki, no to tam na pompie to taka względem fali tam dawka praktycznie była w jednym strzale jakby. Pompka już trochę inaczej. No i inna charakterystyka jest tego silnika. O, silnik chodzi bardziej miękko, płynnie. No i jest na oryginalnej mapie 147 koni Subaru. Na razie nie było nic skorygowane. Czyli generalnie silnik jest podłożony, a jeździmy na sofcie subarowym, po sprzęcie subarowym. Jest grubo, jest grubo. Autem już jeżdżę tak ze 3-4 miesiące, no przy czym jakieś tam korekty wprowadzam, ustawienia. Myślę, że więcej nic nie będę ruszał, bo jakiś zapłon ostatnio próbowałem trochę przestawić, bo tak, żeby trochę lepiej odpalał, bo miał tak z zimnego trochę taki jakiś dziwny problem. No i generalnie auto nie dymi, ja tam jeszcze miałem problem z wtryskami, no bo to te wtryski 200 tysięcy wszystkie przejechały Denso. No i mi dymiło auto i tak kurde dziwnie. Dałem na sprawdzenie, goście stwierdzili, że przelewami leją coś tam. Zrobili mi te wtryski, nowe końcówki i 2000 poszło się. Także no, Common Rail jest fajny, ale wtryski na przykład drogie w naprawie. Tylko teraz zacznijmy od tego, co jest w dzisiejszych czasach tanie, nie? No, także taki temacik. Pogram jeszcze może w innym jakimś filmiku, to później coś zmontuję, jak silniczek wygląda, jak pracuje. Mam słaby mikrofon ogólnie w telefonie, muszę jakąś kamerę zainwestować. I powiem tak, autko grzeje zarąbiście, bo jest wpięty EGR, EGR chłodniczka podgrzewa. Turbinka też ma chłodzenie wodą w Subaru, więc to grzeje. No jest rewelacja ogólnie. Jestem zadowolony. Spalanie tej furki. Czekaj, tu trzeba by ogarnąć spalanie. Jakieś tam ma 8, 6, 8, to jest chwilowe. Tam jakieś 6, 8 średnie, no tak 7, tak mówili wszyscy, że to tak ma palić. Że to tak paliły na bokserze, to i tu pewno tak też będzie palił, no bo to skoro taki wtrysk, no chyba żeby nie spalało ropy do końca, ale ogólnie auto nie dymi, także myślę, że temat będzie pchany dalej, bo jest fajnie, jest sympatycznie.
Witam, jakieś szybkie wideo tego samochodzika. Ładne auto, proste, nie jest pogięte. Opony jeszcze w miarę Nokiany. Tu ma tylko takie jakieś małe wgniotki, ale to jest w sumie nic. Ale lakier jest w jednakowym odcieniu, ksenonie.
Auto, szyberdach. Aha, że to są stalówki, ale takie ładne kołpaczki są. Auto jest ogólnie środek jest zadbany w nim. Te plastiki nie są powycierane. Generalnie one się strasznie wycierają w nich. Tu jest to wszystko ładne. Nie jest jeszcze zniszczony, bo tam jest 227 przebiegu bodajże. No i auto jest w swapie. Dwulitrowy Common Rail. Wszystkie systemy w aucie są sprawne. Może ktoś wierzyć lub nie. Ja nim jeżdżę już 5 miesięcy. Były tu robione wtryskiwacze. Auto jest tak, jakby z fabryki wyjechało. Jak na swapa, no to jest wyczyn, bo ono się generalnie wszystko w aucie czeki gasną, tu nie ma nic oszukane. Cruise. Normalnie tempomacik startuje. Wszystko średnie spalania pokazuje. O, 7 litrów na autostradzie dzisiaj jechałem, to więcej pali niż na miejscu. Na miejscu zrobi 6,4, widziałem, to troszkę może więcej. Tak do 7 trzeba liczyć takiej furze. No i co jest inaczej? Bardziej miękko chodzi ten silnik w porównaniu do TDI-ka. Pracuje wtryskiwacze były Denso zregenerowane, 2000 sam koszt regeneracji wtryskiwaczy. Pracuje ten motor. Się od echo może odbijać w garażu, ale fajnie, miękko, miękko silniczek pracuje. Klima jest wszystko sprawna. No, tak to wygląda. Temat jest osiągnięty. No i co? Mamy autko. Silniczek żeliwny, nie do zarąbania. W zasadzie no to wtryski tylko co są drogie, ale one są dość niby żywotne. W sumie nie wiem jak te po regeneracji, no ale mam gwarancję pisemną jeszcze rok czasu bodajże. I co? I się leje ropę. Tam w sumie w aucie wszystko powymieniane. Był rozrząd przy okazji roboty. Rozrząd, olej ostatnio był zmieniony. Klima była uzupełniona. Także wszystkie większe serwisy są porobione. Realnie chcę sprzedać autko, bo inne projekty idą już w kolei. I w sumie jak ktoś chce, nie boi się. Ja w sumie przez pół roku jak nim jeżdżę, to z ręką na sercu nic się nie zepsuło po swapie. To jest ciekawe, bo jakiś pierwszy jeden swap, no pierwszy jakby prototyp, no to zawsze jakiś spornik, coś tam może puścić. Powiem szczerze, nic, nic, nic się nie wydarzyło i to jest super.
Jeszcze parę słów odnośnie samego silnika i swapu. Silnik jest żeliwny, niezniszczalny. W sumie to jest ktoś, jak się orientuje w temacie, chyba drugi po TDI-K, według mnie uznawany za jeden z najbardziej odpornych, topornych, zajebistych silników, jakie kiedykolwiek diesla powstały. Został przystosowany pod osprzęt Subaru. Tam jest przerobiony rozrząd, gniazda pod wtryski, tłoki są trochę korygowane, wszystko musiało być rozebrane, poskładane. Masa roboty, że tak powiem, mojej, który poświęciłem czasu na to. I w sumie teraz puszczam jakby to w świat, ale no konieczność, niekonieczność, bo z jednej strony mam tam jakiś drugi projekt, auto jest mi zbędne, więc wolę sprzedać, wiadomo, opłaty, wszystko trzeba robić. Ja nim jeżdżę pół roku bezawaryjnie i w sumie myślę, że ktoś jak kupi, to będzie bardzo zadowolony, bo zdradzę wszystkie szczegóły kupującemu jakby. W sumie silnik nie ma prawa się tu zepsuć, bo to jest żeliwna jednostka, ona przetrwała tyle lat. Może mieć pół bańki przebiegu i te silniki dalej chodzą. Także jedynie kwestia jakaś osprzętu czy tam przeróbki tu wchodzi w grę. Ale jak wiadomo, dzisiejsze auta seryjne, jakieś tam benzyny, EcoBoosty, wynalazki po 130 tysięcy silniki przejeżdżają się, rozpieprza to. Silniki są po 10 tysięcy, żeby plus robocizna. Ja już takie te EcoBoosty to nawet nie chcę patrzeć na to, bo potrafi cokolwiek się stać, zrobisz i za chwilę się rozpieprzy. Robię te nowsze auta też nieraz i wiem, że to jest jednak wcale swap nie jest w tym wypadku jakby gorszy, jak jest w miarę dobrze zrobione wszystko. No i taka niestety jest teraz motoryzacja. Także jeśli ktoś chce auto takie uterenowione jak Subaru Forester w dieselku do 7 litrów ropy, wiadomo, że trzeba dbać o filtry, jakąś w miarę lepszą ropę, czasem jakąś werwę mu wlać, to będzie to chodzić, śmigać, nie?